Podobnie jak w przypadku klipów wideo, tak samo i w przypadku zdjęć możemy zmieniać ich pewne opcje, pewne ustawienia. Spójrzmy. Po dwukrotnym kliknięciu na takim zdjęciu otwiera się panel opcji i możemy tutaj na przykład obrócić nasze zdjęcie, czy też przekształcić jego kolory. Są to wszystko już znane nam opcje. Możemy więc ustawić tutaj balans bieli. Jeżeli chcemy, możemy się nawet pobawić tym balansem w sposób nieco inny, a mianowicie zastosować go do uzyskania jakichś ciekawych efektów. Spójrzmy, stosując na przykład takie ustawienie, zmieniamy atmosferę tego zdjęcia. Możemy również pobawić się tutaj nasyceniem, zwiększyć nieco, podkręcić kolory, tak żeby były jeszcze bardziej intensywne. Zdjęcie oczywiście staje się mniej naturalne, ale wygląda bardzo ciekawie. Możemy również pobawić się troszkę suwakiem gamma, czy wręcz zmienić barwy na zdjęciu. I na przykład uzyskać taki nierealistyczny efekt. Spójrzmy jeszcze na atrybuty i także i tutaj możemy zniekształcić to zdjęcie w dowolny sposób. Oprócz zdjęć własnych mamy oczywiście do dyspozycji jeszcze parę innych obiektów. Spójrzmy, przejdźmy tutaj do tego obszaru biblioteki i tutaj mamy na przykład klatki, co prawdopodobnie jest nieco złym tłumaczeniem i powinno się to według mnie nazywać raczej ramki. A więc możemy teraz wstawić taką ramkę na przykład na ścieżkę nakładek, uzyskując taki oto efekt. Spójrzmy na przykład tutaj. Jak widać, jest to grafika PNG, a więc jeżeli ktoś potrafi tworzyć własne grafiki PNG zawierające przezroczystość, to może to robić i uzyskiwać dzięki temu jeszcze ciekawsze efekty. Dodatkowo oprócz tego typu ramek mamy inne obiekty tutaj. Spójrzmy na obiekt. W tym przypadku ja mam tylko do dyspozycji tę rączkę. Spójrzmy na animację flash. Także je możemy tutaj wykorzystywać. Spójrzmy, jak będzie to wyglądało. Jest to taka wyskakująca korona. Możemy ją sobie wypozycjonować nad czyjąś głową. Spróbujmy to zrobić. Przejdźmy tutaj do biblioteki i tutaj do przykładowych klipów. Ja przeciągnę ten klip tutaj na ścieżkę i znajdźmy tutaj jakieś odpowiednie miejsce. No, może być troszkę ciężko. No, na przykład tutaj. I ustawmy teraz ten klip w odpowiednim miejscu. Na przykład gdzieś tu, ja go troszkę zmniejszę. Powiedzmy, że ustawimy go tutaj i zobaczmy, jak będzie to teraz wyglądało.
I korona wyskoczyła. A więc w taki sposób możemy korzystać z tych elementów. Ja teraz usunę te dwa klipy. I powracamy tutaj do tego miejsca. I spójrzmy, do dyspozycji mamy również kolory. Możemy je wykorzystywać na przykład jako tła do tytułów, czy w jakiś inny sposób. Podobnie jak wszystkie inne obiekty, przeciągamy taki klip tutaj na ścieżkę, na oś czasu. Możemy zmieniać jego długość. Oczywiście możemy stosować je również tutaj na ścieżce nakładek i dzięki temu uzyskujemy nowe, interesujące możliwości. Spójrzmy, jakie opcje mamy tutaj. W tym momencie znajdujemy się na nakładce, więc może zamknę ten panel i przesunę ten klip tutaj do tej ścieżki. I zobaczmy teraz. Także i tutaj możemy zniekształcić taki klip i tutaj w kolorze możemy jedynie zmienić kolor oraz czas trwania tego klipu.